Drodzy Państwo, nie jest łatwo namówić Krakusa na wycieczkę do Warszawy, ale są takie rowery i takie sytuacje, w przypadku których nie ma wyboru, bo kiedy Pinarello pokazuje nowe modele, które mogą być też troszeczkę zupełną zmianą e, pozycji Pinarello na rynku, przynajmniej Pinarello ma taką ochotę, no to taka podróż staje się wręcz koniecznością, bo jestem dzisiaj w warszawskim Veloarcie, żeby pokazać Wam niedługo po premierze dwie gravelowe nowości od Pinarello. Nowości ważne, ponieważ nie tylko mówimy tutaj o nowym topowym rowerze, który jest trochę w stylu Pinarello, w sensie wszyscy spodziewacie się po Pinarello tego, że pokaże ono w jakimś, albo pokaże ta marka w jakimś segmencie topowy, drogi, wyścigowy rower, ale jest tutaj też drugi rower, a w zasadzie przedstawiciel rodziny rowerów, który może być większą rewolucją, ponieważ nowy Grevil, cała rodzina rowerów Grevil ma pokazać, że Pinarello potrafi zrobić bardzo przemyślane gravele, które w dodatku będą mocno rywalizowały cenowo, bo nowy Grevil poza tym, że ma dużo nowych możliwości, to ma być też znacząco tańszy od poprzednika. Więc czy to jest nowy rozdział w historii Pinarello, czy Pinarello zacznie rywalizację z Bianchi w segmencie bardziej przystępnych rowerów typu gravel i również może szosy w przyszłości? Zobaczymy, póki co porozmawiamy sobie o tych dwóch rowerach, a w zasadzie o tych dwóch nowych modelach. Marki Pinarello nie musimy nikomu przedstawiać i chyba każdy, kto siedzi w rowerowym, zwłaszcza szosowym świecie, markę kojarzy. Natomiast e, tak naprawdę mimo tego, że Pinarello miało w swojej ofercie Grevila, miało e, Gravela, mimo tego, że Pinarello przecież jest e, też obecne w świecie przełajowym dzięki modelowi Crossista, mimo tego, że już chwilę temu pokazała się Dogma, która mieściła trochę szersze opony, to jednak Pinarello troszeczkę przegapiało chyba ten gravelowy fenomen na rynku i nie było tak mocne na rynku gravelowym z różnych względów. Po pierwsze, mimo wszystko te rowery Pinarello gravelowe pojawiały się z lekkim opóźnieniem względem konkurencji, przez co być może nie było wokół nich takiego efektu wow, plus pojawiał się problem, który zwykle jest problemem dotyczącym rowerów Pinarello, czyli rowery te były drogie. Natomiast pokazując dwa nowe modele, Pinarello z jednej strony pokazuje, że dalej potrafi w rowery te droższe, ale z drugiej strony właśnie nowym Grevilem chce troszeczkę chyba porywalizować ze swoim lokalnym rywalem, czyli z marką Bianchi. No bo nie da się ukryć, że jak jeździcie po szosowych czy gravelowych ustawkach w Polsce od jakichś dwóch lat, to Bianchi jest wszędzie. Bianchi szosowe, Bianchi gravelowe, ze sprawą dobrej dostępności, ze sprawą w sumie ciekawych konfiguracji i przede wszystkim ze sprawą bardzo dobrej polityki cenowej Bianchi jest dostępne i widoczne w wielu miejscach. No i Pinarello troszeczkę chyba pozazdrościło swojemu włoskiemu rywalowi i postanowiło też powalczyć w segmencie tych bardziej Przystępnych cenowo graveli. Nie powiem, że tanich, ale w tym takim segmencie powyżej dziesięciu tysięcy złotych, który, co by tu nie mówić, jest dość mocno popularny, patrząc po tym, jakie rowery na naszych ustaweczkach jeżdżą. Ale zacznijmy od topu, czyli od roweru, który zdecydowanie nie jest tani, natomiast i tak wprowadza coś trochę nowego do mm, świata Pinarello, bo nowa gravelowa Dogma. Rower, który tu widzicie, tak naprawdę dostępny jest jako cały rower chyba tylko w jednej konfiguracji i ma być topowym wyścigowym gravelem. Rower, który wygląda tak, jak tutaj go widzicie, jest wyposażony tak, jak tutaj widzicie, czyli jest to rower na kołach Princetona, jest to rower na e, oczywiście karbonowym zintegrowanym kokpicie, który jest praktycznie identyczny jak kokpit z e, szosowej, e, topowej Dogmy. Mamy tutaj Reda jeden na trzynaście i tak skonfigurowany rower kosztuje pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych i waży, uwaga, siedem przecinek trzydzieści pięć dziesiątych kilograma, więc no jest to bardzo lekki gravel. Oczywiście rower na oponach czterdzieści milimetrów Vittorii jest rowerem lekkim, jest rowerem, no co by tu nie mówić, drogim, natomiast jakby go porównać z topowymi rywalami cenowo, zwłaszcza tymi takimi troszeczkę bardziej, nazwijmy od tych marek butikowych, no to i tak jest taniej niż było wcześniej, bo przypominam, albo w zasadzie wystarczy zobaczyć, ile kosztuje katalogowo szosowa Dogma, no widać, że jest to troszeczkę otwarcie się na inny kierunek. Rower ciekawy, ponieważ Pinarello nie ukrywa, że to ma być wyścigowy gravel, więc mamy tutaj z jednej strony pewne elementy zapożyczone z szosowej Dogmy, na przykład dzięki wieloletniej współpracy Pinarello z marką Toray odpowiedzialną za karbon. Mamy tutaj no, rzadko spotykane w, ravela, w gravelu włókna węglowe, które są charakterystyczne też dla topowej szosowej Dogmy. Mamy tutaj miejsce na opony czterdzieści pięć milimetrów z przodu i bodajże czterdzieści dwa milimetry z, z tyłu, czyli jak łatwo zauważyć, trochę nie do końca zgodnie z trendami, bo jednak dzisiaj jest trend na to, żeby te gravele miały jeszcze więcej miejsca na opony, żeby te pięćdziesiątki wchodziły. Pinarello poszło w czterdziestki piątki, bo twierdzi, że dzięki temu mogło zastosować troszeczkę krótszy chainstay w tej ramie i dzięki temu rower może mieć troszeczkę bardziej taką szosową charakterystykę przyspieszenia i dynamiki. Podobno zawodnicy Pinarello, którzy testowali te rowery, którzy ścigają się w gravelach, w wyścigach gravelowych U C I na, na tym rowerze, woleli taką charakterystykę, więc Pinarello stwierdziło, że skupi się bardziej na charakterystyce karbonu, zamiast dodawać więcej miejsca na opony, przez to rower ma się prowadzić bardziej dynamicznie, bardziej ma być taki reaktywny. Nie lubię tego słowa, jest mocno zapożyczone z angielskiego, ale co by tu nie mówić, tutaj pasuje. Co tu się dzieje gravelowego w tym rowerze? Dzieje się tutaj oczywiście to, że mamy schowek w ramie. Pinarello w wyścigowym gravelu zrobiło schowek w ramie. Co więcej, w tej specyfikacji tego roweru za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych ten schowek nie jest pusty, bo dostajecie tutaj już wszystko, moi drodzy, ponieważ w zestawie dostajecie też oczywiście torbę w środku, dostajecie też tutaj zaimplementowane imbusy, dostajecie też torebkę, w której to znajduje się pompka, nabój, Dętka. Ogólnie dostajecie wyposażony do jazdy rower z gadżetami. Niby drobiazg, ale jednak płacąc pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych za rower, fajnie by było, jakby nie trzeba było za coś dopłacać. W przypadku tego roweru dostajecie wszystkie gadżety w zestawie. Co więcej, ten rower akurat nie ma przewidzianych jakoś specjalnie dużo mocowań na różny ekwipunek, ma być tym wyścigowym gravelem, ale jednak jest to mocowanie do górnej torby i też taka torba. To jest w ogóle wstęp do historii z torbami Pinarello. Jest tutaj torba Most Elements na górne mocowanie. Z tej Pinarello też o takim gadżecie pomyślała. Natomiast poza tym mamy dwa standardowe mocowania do koszyków na, na bidony. Nie ma też żadnych dodatków, typu jakieś mocowanie do bagażnika, błotników. To ma być wyścigowy e, gravel. Natomiast ciekawostka jest taka, że do tej kierownicy da się zamontować lemondkę. Poza tym, że macie zintegrowany uchwyt do licznika, to jest też miejsce na lemondkę, więc na taki ukłon w stronę wyścigów gravelowych jak najbardziej tutaj został e, zrobiony. No i też Pinarello nie ukrywa, że to jest rower stworzony z myślą o wyścigach gravelowych, tych takich spod egidy U C I, czyli generalnie tych takich szybkich, tam gdzie liczy się faktycznie prędkość, niekoniecznie bardzo trudnych terenowo. Tutaj raczej ma być szybko, ma być rower lekki, ma być rower aero i ten rower de facto ma być przeniesieniem pewnych cech szosowej dogmy w świat gravelowy. Dobra, poekscytowaliśmy się nową Dogmą G R, zresztą no jest to rower, który myślę, że dla kogoś, kto podkochuje się w tych liniach Pinarello i zawsze chciał mieć szosową dogmę, no to jest to rower, który wzbudza dużo pewnie emocji, no bo wygląda jak dogma, natomiast Grevil, nowy Grevil to jest rower, który moim zdaniem zrobi więcej zamieszania na rynku. Jeżeli któryś z tych rowerów ma szansę zrobić zamieszanie na rynku, to jest to ten rower, ponieważ de facto wygląda bardzo podobnie jak poprzedni Grevil, natomiast ma być rowerem, który po pierwsze, zdaniem Pinarello został stworzony z myślą o trudniejszych wyścigach, trudniejszych trasach, bardziej na długi dystans, na gorszą nawierzchnię, ale też jest tym właśnie rowerem, który ma w sobie ten potencjał uniwersalności i takiego bikepackingowego też żywiołu trochę w tym rowerze widać. On wygląda podobnie jak poprzedni Grevil, natomiast no jest to nowa rama o nowych możliwościach, też z całym pakietem nowych akcesoriów zaprojektowanych specjalnie z myślą o tej ramie, co jest dość ciekawe, ponieważ, moi drodzy, w przypadku tego roweru Pinarello zaprojektowało własny bagażnik. Tak jest, do tego roweru jest dostępny normalnie bagażnik przykręcany do, do ramy, nie tylko torby. A toreb też jest dużo, bo jest cały pakiet akcesoriów w postaci toreb mocowanych na górną rurę, torby w ramę, mamy tutaj mocowania do koszyków na bidony tradycyjne, plus oczywiście mocowanie pod spodem, mamy mocowania na widelcu, no jest tych uchwytów tutaj bardzo, bardzo dużo, plus właśnie można sobie też kupić bagażnik. Co więcej, ta rama też ma schowek w ramie. Ten schowek w ramie w ogóle ma taką śmieszną gumkę, żebyście tego nie zgubili. To pewnie będzie widać z bliska, natomiast akurat w przypadku tego roweru, no już w zestawie tych najtańszych konfiguracjach nie dostajecie takiego pakietu akcesoriów, jaki dostajecie w zestawie z Dogmą G R. Musicie sobie to e, dokupić. Natomiast co jest ciekawe, to oczywiście ciekawa jest cena. Ten rower jest dostępny w kilku różnych konfiguracjach i poza tym, że on będzie się różnił sprzętem, to będzie się też różnił zastosowanym włóknem karbonowym. Tak naprawdę mamy trzy rodzaje włókien karbonowych, od najtańszej ramy do, do najdroższej. One się będą różniły troszeczkę właściwościami, będą się też różniły wagą i oczywiście ceną. Natomiast ciekawostka jest taka, że to jest rower w konfiguracji drugiej od dołu bodajże i tak jak go tutaj widzicie, czyli na G R X-ie z mechanicznym, dwurzędowym. Rower kosztuje około osiemnastu tysięcy złotych katalogowo, natomiast jeszcze tańsza specyfikacja będzie kosztowała około piętnastu tysięcy złotych, więc no dużo taniej niż poprzednik. No i też patrząc po tym, że ten rower ma być pewnego rodzaju rywalem dla Bianchi Arcadexa, to też konfiguracyjnie i cenowo te, te rowery się do siebie e, zbliżają. Tutaj mamy więcej miejsca troszeczkę na, na opony, no mamy cały ten potencjał bikepackingowy, a też wydaje mi się, że te takie charakterystyczne linie Pinarello zostały tutaj zachowane, więc jeżeli ktoś lubi te kształty, a nie wszyscy lubią, no to tutaj znajdzie ducha Pinarello. Dzieją się, proszę Państwa, rzeczy, jeżeli chodzi o Pinarello. Dzieje się dużo i tak naprawdę wydaje mi się, no dużo przede wszystkim dzieje się, jeżeli chodzi o tego Grevila, bo Dogma G R jest trochę takim bolidem do pokazania swoich możliwości. Jest pewnie rowerem, który będzie się pojawiał na tych wyścigach gravelowych najwyższej rangi, natomiast no pewnie nie jest to ten typ roweru, który będziecie zbyt często oglądali na swojej gravelowej ustawce albo na jakimś wyścigu ultra w Polsce. Natomiast no Grevil, tak naprawdę to, co ja Wam dzisiaj pokazałem, to jest wyłącznie ułamek tego, co ten rower oferuje, w sensie w ogóle oferty, bo poza tym, że mówiłem Wam, że ten rower występuje w różnych poziomach, jeżeli chodzi o materiał ramy, wagę, cenę, to też na każdym tym poziomie takim cenowym niejako jest też do wyboru osprzęt, bo może być to na przykład rower na G R X-ie, może być to rower na napędzie SRAMa, więc jest tych opcji do wyboru bardzo, bardzo dużo. Tych akcesoriów też jest bardzo dużo. Więc biorąc pod uwagę to plus bardzo duży rozstrzał cenowy, no ten model moim zdaniem ma szansę namieszać bardziej na rynku, jeżeli chodzi o gravele. Natomiast moje pytanie do Was tak naprawdę jest takie, co Wy o tym wszystkim sądzicie? Czy uważacie, że Pinarello tymi rowerami ma szansę troszeczkę bardziej przebić się na rynku gravelowym? Czy ma szansę stać się marką bardziej popularną? I czy to w ogóle dobrze? Czy może siłą Pinarello było właśnie bycie marką, nazwijmy to, luksusową i tak naprawdę próba wejścia w segment bardziej przystępnych cenowo rowerów, obniżenie tego progu wejścia cenowego, to jest dobra polityka. No i w ogóle czy wy, gdybyście wybierali sobie gravela, albo czy jeżeli myśleliście kiedyś o swoim gravelu marzeń, to czy w ogóle kiedykolwiek myśleliście o Pinarello? Czy to jest marka, która tak bardzo wam się kojarzy ze światem szosowym, z wyścigami, że nigdy nie braliście ich rowerów pod uwagę, jeżeli chodzi o gravela? Jeżeli nie braliście, to dlaczego? Czy to była cena? Czy to właśnie było to, że te rowery były dla was, nie wiem, zbyt szosowe albo coś innego was od nich odstraszało? Więc tyle, jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie, pierwsze wrażenia z nowościami Pinarello. Tej podziękowania dla VeloArtu, że mogłem te rowery praktycznie bardzo szybko po premierze nagrać i wam e, pokazać. Mam też nadzieję, że będzie okazja któregoś z nich e, przetestować. Nie ukrywam, że obydwa są bardzo ciekawe, bo w kategoriach takiego trochę rowerowego Top Gear i bike pornu, no to Dogma G R, bardzo ciekawy rower na pewno. Natomiast w kategoriach czegoś, co można by wziąć pod uwagę pod kątem zakupowym, no to nowy Grevil. Multum możliwości. Od jakiegoś bikepackingu po też możliwość zbudowania w sumie całkiem ciekawego wyścigowego roweru. Też bym chętnie ten rower sprawdził. Ale zobaczymy, czy się uda. O tym pewnie przekonamy się w dalszej części sezonu. Póki co Wam dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!